Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a ze mną jest mój brat i nowy gracz serweru, mój tata.
Siema.
Siema.
No, on nic nie będzie mówił, <laughs> ale dobra, tylko e, znaleźliśmy wczoraj wioskę. W ogóle pokażę wam, że mam nowego kotka. Mam kota z wioski. E, tutaj możecie pisać e, imiona dla tego kota e, w tych, w komentarzach.
I tata jest moim kotem.
No i pokażę wam, gdzie jest wioska. Co wy się śmiejecie?
Powiedziałam tacie, że, że, że tata jest moim kotem.
Dobra, musimy iść w tą stronę i będzie tu wioska. Prosto cały czas.
Jest!
Odkryłem to wczoraj, bo poszedłem na małą podróż. Ja akurat znalazłem wioskę. Więc idę.
Jak coś się przybiegnie, to dwa razy na gałkę.
Tu prosto, prosto i zaraz będzie widać domek. I właśnie widać już domek wioski. Tutaj jest wioska.
Ja widzę to już. Widzisz?
Ja już widzę, już jestem.
Ja też też widzę. Widzisz?
Dobra. No. Mm, ja chciałem zrobić...
To mnie pobił.
Co?
Tato. Tato, dlaczego mnie bije?
Będziemy musieli taci zrobić jakiś domek przecież. To czekaj, to może zbierzemy tutaj jakieś... Jakieś rzeczy. Ja zbiorę na przykład tutaj cały ten domek i zrobimy taki...
Cześć, kotku.
Masz ryby? Bo ja wczoraj osłoń... y, udało mi się z trzech ryb.
Ja mam jedną rybę.
A no to może... To dawaj, spróbuj oswoić. Tylko będzie ci uciekał. Uciekał.
A on będzie ze mną chodził?
Yy, no jak go oswoisz, to tak. A i musisz... Yy, jak będziesz trzymał rybę, to on tak powoli będzie do ciebie podchodził. Dobra, zb- zbiorę rzeczy na domek i...
A gdzie są kotki?
No, zaczniemy go budować. Boże, wy nie wiecie, co się przed chwilą stało.
Miałem jedno serduszko. Co?
Serio?
No.
O Boże.
Będziesz się ze mną spał zawsze. Są sobie.
O Boże. Dobra. To co teraz robimy? Bo trochę tu nudno. Nie wiem, jakieś mury zrobimy? Jak na tamtej małej ferajnie?
Tato, tato, chodź.
No czekaj, nie mogę wyjść z tej twojej zagrody.
No, ale chodź.
A i kolejne sezony będą na tym serwerze.
Nie!
Gdzie?
Chodź. Chodź do domu na chwilę. Jest gdzieś wyjście?
Nie. Ej, zamknąłem drzwi.
Tu jest.
<laughs>
Nie mogę w drzwi trafić.
Siema.
Co za noob.
Tam jest.
A w ogóle tata ma skina kota. Z tym, z...
Tu jest tam.
E, z rybą.
No, wlazł z ekranu, nie widzę nigdy.
<laughs> Idę nurkować, żeby kolejnego kota oswoić.
Dobra.
Trzeba by trochę pokopać w dół, nie?
No, tylko ty zawsze się gubisz, jak kopiesz jakieś kopalnie, więc <laughs> będzie problem.
Tylko nie mam żadnej, nie mam żadnej pochodni. To sam sobie pochodnie jest ten?
E, co? Tak samo robi się pochodnie jak w Mastercrafcie.
Czemu nie mogę w to wejść?
Bo się czasami baguje. Yy, nie wiem. Musisz chyba kilka razy kliknąć. Jak chcesz. Albo w craftingu zrób.
Jakaś, jakaś jaskinia jest czy coś? Nie, tylko dziura. Tylko dziura w skale.
Dobra, tu jest moja lama. Też możecie wymyślać imię. Imię.
Nagrywasz?
No.
Czemu nie mówisz?
No, po co mam mówić, że nagrywam?
Zrób cięcie później.
Dobra. O!
Ej, Kuba.
A, nie mówiłem wam, że torta zrobiłem. Co?
A właśnie będziesz musiał też tu napisać.
Ale co? A przecież to, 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 to na chwilę tylko przychodzi.
No, no.
Zaraz zrobimy mu domek. Dobra, musimy zrobić już domek, więc ja zacznę robić. To będzie taki jak z wioski, więc będzie malutki. Ale będziesz mógł sobie później go...
A szkielet podwodny.
Jakiś szkielet. Nie ma szkieletów podwodnych.
Ej, był szkielet.
O Boże, to będzie za małe.
Dlaczego nie mogę drewna rąbać?
Yy.
Tego.
Serio? Nie możesz?
Rynku.
A, bo no, to są takie lagi serwera, że nie wiem. Na tym serwerze są takie lagi, że...
To to lepiej zabij tą krówkę, bo jesteś głodny. Dwie krówki zabij. Jesteś głodny.
Dobra, ja tu jakiś domek robię. I chyba zrobiłem trochę za duży. Ale on co ty robisz?
Porządź.
O Boże, nie starczy mi, będę musiał lecieć do wioski. Dobra, lecę do wioski. No i przed chwilą była dziwna rzecz. To ty, Leon, się utopiłeś?
Nie.
No, przed chwilą była dziwna rzecz, że ktoś utopił się w ścianie i myślałem, że to tata. Nawet po, pojawiło się na czacie, że gracz...
Ja się kopałem w dół.
Yy, Nick...
Ja się kopię w dół.
Gracz nick mojego taty? Utopił się w ścianie tutaj?
Teraz zginąłem. Teraz zginąłem, dopiero lagi miałem.
A, czyli... No dobra.
Wow, no to są lagi?
No, wielkie.
O Boże.
Tato!
Poczekaj, bo ja nie wiem, jakie miałeś itemy. Miałeś zboże.
Dwa kilofy.
To.
Weź to sobie.
Jeszcze łóżko!
Yy, mam jeden kilo, więc pewnie tamten ci...
Jest! Kuba, łóżko musimy zabrać.
Z taty domu. O, miałem dwa kilo. Dobra, mam dwa kilofy.
Z mojego domu musimy.
I co jeszcze miałeś?
Mm. Jakieś mięso czy coś?
Miałeś mięso, już ci daję i...
Nie.
Jeszcze coś? Chyba już nic. Dobra, to... A, mam pewnie twoje drewno, bo miałem tylko...
No, drewno jeszcze miałem. Dużo drewna. No. Muszę się nauczyć tego Minecrafta, bo tam, tam to był lepszy, bo mi się wydaje.
Gdzie są? Więc na ten odcinek to już by było na tyle. Subskrybujcie kanał, łapkujcie. Jak wbijemy siedemdziesiąt subskrypcji do końca wakacji, to, to ten, to robię codzienne filmy.
I jak jakimś tego czerwono, to nauczę gry.
Pa!